Rozdział 15. Mieszkaj teraz w Jezusie. Oto teraz czas przyjemny, oto teraz dzień zbawienia. 2 Koryntian 6:2. Myśl, że mamy pozostawać z Jezusem w każdej chwili, a więc teraz, jest tak niezmiernej doniosłości, że pragnę jeszcze raz na ten temat mówić. Wszystkim tym, którzy by chcieli się nauczyć tej błogiej umiejętności brania od Pana chwilę za chwilą, chcę podkreślić to, aby się tego nauczyć. Trzeba ćwiczyć się w tym, aby żyć z Panem w chwili obecnej. Każdorazowo, gdy Twój duch jest wolny i może zająć się myślami o Jezusie, czy masz więcej czasu na rozmyślanie i modlitwę, albo tylko kilka przelotnych sekund, niech to będzie Twą pierwszą myślą. Teraz, w obecnej chwili chcę pozostać w Jezusie. Nie marnuj takich chwil narzekaniem, że nie pozostałeś w Nim zupełnie, albo szkodliwymi obawami, czy w przyszłości potrafisz w Nim pozostać, ale zajmij natychmiast to miejsce, które Ci Ojciec dał. Jestem w Chrystusie, to miejsce ucieczki dał mi Ojciec, przyjmuję je, tu chcę odpocząć i pozostaję teraz w Jezusie. Tak nauczysz się pozostawać stale. Może jesteś tak słaby, że obawiasz się powiedzieć każdego dnia, pozostaję w Chrystusie. Ale i ten najsłabszy może, dając swoją zgodę na to miejsce w krzewie winnym jako latorośl i mówić każdej poszczególnej chwili. Tak, pozostaję w Chrystusie. Nie jest to sprawa uczucia, ani wzrostu i mocy życia chrześcijańskiego. Wszystko zależy wyłącznie od tego, czy twe serce, twa wola w chwili obecnej tego pragnie i czy jest gotowa uznać to stanowisko, które ma w Panu i przyjąć je. Jeżeli jesteś wierzącym, to jesteś w Chrystusie. A jeżeli jesteś w Chrystusie i pragniesz w Nim pozostać, to jest twym obowiązkiem powiedzieć choćby tylko dla jednej chwilki. Mój wierny i drogi Zbawicielu, pozostaję teraz w Tobie, Ty mnie zachowasz teraz w sobie. Słusznie podkreślono, że w tym małym słówku teraz jest ukryta jedna z największych tajemnic życia wiary. Na zakończenie pewnej konferencji na temat duchowego życia wstał pewien doświadczony sługa Boży i rzekł, że nie wie, czy nauczył się jakiejś nowej prawdy, której by dotychczas nie znał, ale nauczył się używać dobrze tego, co już poznał. Nauczył się, że jest to przywilejem móc w każdej chwili, jakiekolwiek by były warunki zewnętrzne, powiedzieć: Jezus zbawia mnie teraz.
Tak, to jest tajemnica pokoju i zwycięstwa. Jeżeli mogę powiedzieć, Jezus jest w chwili obecnej dla mnie wszystkim, czym Go Bóg dla mnie uczynił, mym życiem, moją siłą i mym pokojem, to nie potrzebuję niczego innego, jak zatrzymać się i spocząć na tej wierze, gdyż mam w danej chwili wszystko, czego potrzebuję. Kiedy to wezmę wiarą, że jestem przez Boga w Chrystusie i zajmę w Nim miejsce, jakie mi Ojciec wyznaczył, to moja dusza w zupełnym spokoju może powiedzieć: pozostaję teraz w Jezusie. Mój bracie, który oto bojujesz, aby znaleźć drogę do tego, jak każdej chwili pozostać w Jezusie, pamiętaj o tym, że początkiem tego jest pozostań w Nim w chwili obecnej. Zamiast czynić wysiłki w tym kierunku, aby dojść do jakiegoś niezmiennego stanu, pomyśl, że Jezus sam, żywy mistrz pełen miłości, może cię jedynie zachować w sobie i że On chce to uczynić. Zaraz rozpocznij i wykaż swą wiarę w Niego już w tej obecnej chwili. Tylko w ten sposób możesz i następnej być zachowany. Stałe, zupełne pozostawanie w Jezusie zazwyczaj nie zostaje dane na własność, na całą przyszłość, ale najczęściej bywa uzyskiwane krok za krokiem. Dlatego wyzyskuj każdą sposobność, jaką ci nastręcza chwila obecna. Ilekroć klękasz do modlitwy, proś najpierw z dziecięcą wiarą: Ojcze, jestem w Chrystusie, pragnę pozostać teraz w Nim. Każdorazowo, ilekroć masz w zgiełku dnia sposobność skupienia się, to niech twą pierwszą myślą będzie: jestem jeszcze w Chrystusie i teraz w Nim pozostanę. A nawet gdy uda się szatanowi doprowadzić cię do upadku, a twe serce jest niespokojne i wzburzone, to niech twe pierwsze spojrzenie w górę połączy się ze słowami: Ojcze, zgrzeszyłem, a jednak przychodzę, choć to mówię z zawstydzeniem, jako ten, który jest w Chrystusie. Ojcze, oto jestem, ja nie mogę zająć innego miejsca, przez Boga jestem w Chrystusie, pozostanę w Nim. Tak, bracie, we wszystkich okolicznościach, we wszystkich chwilach dnia woła głos do ciebie: pozostań we mnie. O, uczyń to teraz. I teraz, gdy to słuchasz, przyjdź natychmiast. Rozpocznij to błogie życie stałego pozostawania w Jezusie posłuszeństwem natychmiastowym. Uczyń to teraz. W życiu Dawida miało miejsce wydarzenie, które może posłużyć ci, aby tę myśl dokładniej wyjaśnić. 2 Samuela 3, 17, 18.
Dawid został namaszczony na króla Judy, ale inne pokolenia Izraela trzymały się jeszcze Isboszeta, syna Saulowego. Abner, wódz Saula, postanowił nakłonić inne pokolenia, aby uznały Dawida jako króla przeznaczonego przez Boga dla całego narodu. Dlatego mówi do starszych ludu: przeszłych czasów szukaliście Dawida, aby był królem nad wami. Przetoż teraz uczyńcie tak, bo Pan rzekł o Dawidzie, mówiąc: przez rękę Dawida, sługi mego, wybawię lud mój izraelski z ręki Filistyńczyków i z ręki wszystkich nieprzyjaciół jego. Lud tak uczynił i namaścił Dawida po raz drugi na króla, teraz nad całym Izraelem, jak poprzednio nad Judą. Samuela 5:3. Ta historia jest wysoce pouczającym przykładem tego, jak dusza jest prowadzona do zupełnego wydania się niepodzielnej wartości i całkowitego pozostania. Najpierw widzimy podzielone królestwo. Juda jest wierny królowi naznaczonemu przez Boga, podczas gdy Izrael trzyma się jeszcze króla samowolnie obranego. Wynikiem tego jest, że lud jest w rozterce, w niejedności i nie ma siły do pokonania wrogów. To jest obraz serca rozdzielonego. Jezus co prawda panuje jako król, ale tylko nad wewnętrzną świątynią duszy, podczas kiedy reszta życia, życie codzienne jeszcze nie jest mu podporządkowane, ale jest własną wolą i jej sprzymierzeńców, cielesne pożądliwości. W ten sposób nie może wewnętrznie dojść do żadnego pokoju, a zewnętrznie do żadnego zwycięstwa nad nieprzyjaciółmi. Potem pojawia się gorące pragnienie poprawy stosunków. Przeszłych czasów szukaliście Dawida, aby był królem nad wami. W czasie, kiedy Dawid pokonał Filistynów, cały Izrael stał za nim, ale potem znowu od niego się odwrócił. Abner przypomina im wolę Pana Boga, który postanowił, aby Dawid panował nad nimi. Podobnie dzieje się z wierzącym. Kiedy przyszedł po raz pierwszy do Jezusa, pragnął rzeczywiście, aby On był Panem wszystkiego i miał nadzieję, że On pozostanie sam Jego królem. Ale niestety niewiara i własna wola znalazły drogę do serca i dlatego Jezus nie mógł rozszerzyć swej królewskiej władzy nad całym sercem. Ale prawdziwy chrześcijanin nie może się zadowolić takim połowicznym stanem. Zaczyna pragnąć lepszego stanu, chociaż powątpiewa w możliwość osiągnięcia go. Potem następuje obietnica Boża. Abner mówił: Pan rzekł, wybawił lud mój z ręki wszystkich nieprzyjaciół jego. Powołuje się na obietnicę Bożą. Tak jak Dawid pokonał najbliższych nieprzyjaciół Izraela, Filistynów, tak miał też on sam wyratować lud od wszystkich nieprzyjaciół. Jaki piękny obraz obietnicy, na której dusza może się z zaufaniem oprzeć, że Jezus odniesie zwycięstwo nad wszystkimi nieprzyjaciółmi i że jej da żywot w nieprzerwanej niczym społeczności z Nim.
Pan powiedział, to jest nasza jedyna nadzieja. Na tym słowie opiera się pewność naszej nadziei. Tak jak mówił, od wieku, iż im miał dać wybawienie od nieprzyjaciół naszych i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzili, ażebyśmy z ręki nieprzyjaciół naszych wybawieni służyli w świętobliwości przed obliczem Jego. Łukasz, pierwszy rozdział od 70 do 75 wiersza. Dawid panujący nad każdym kątem kraju i prowadzący swój połączony i posłuszny lud od zwycięstwa do zwycięstwa to obraz tego, co Jezus może uczynić w nas. Odkąd przez wiarę w obietnicę Bożą zostanie Mu wszystko wydane i całe życie nasze Jemu powierzone dla zachowania i pozostania w Nim. Przeszłych czasów szukaliście Dawida, by był królem nad wami, powiedział Abner, a potem dodaje, przetoż teraz uczyńcie tak. To jest poselstwo, które czyni, iż to opowiadanie kieruje się do każdej duszy, która pragnie, aby Pan Jezus miał nieograniczoną władzę nad nią. Obecna chwila może cię zastała nieprzygotowanego dla przyjęcia tego poselstwa. Stan twego podzielonego serca może wygląda tak smętnie i beznadziejnie, a jednak przychodzę i stawiam ci żądanie Jezusa natychmiastowego wydania się Jemu właśnie w tej chwili. Ja wiem, że na to potrzeba czasu, aby mógł być całkowitym Panem w twym sercu i podporządkował wszystko swej woli, aby pokonał wszystkich nieprzyjaciół i wykorzystał wszystkie twe siły do swej służby. Nie jest to dzieło jednej chwili. W ogóle rzadko można powiedzieć o jakimś przeżyciu wewnętrznym, że jest dziełem jednego tylko momentu. Ale tu chodzi o twoje zupełne wydanie się Jemu, o całkowite poddanie samego siebie Jego woli. Z biegiem czasu, gdy wiara przez jej praktyczne stosowanie stanie się silniejsza i radośniejsza, to i twoje oddanie się Panu stanie się więcej zdecydowane i radosne, ale już od chwili obecnej, w której zapisałeś swą duszę Zbawicielowi, bierze On ciebie w posiadanie. Aby dojść do tego celu, uczyń to teraz. Oddaj się Jezusowi w chwili obecnej, aby odtąd pozostać w Nim całkowicie, wyłącznie i stale. Jest to dzieło jednej chwili, tak przyjęcie ciebie przez Jezusa jest dziełem jednej chwili. Wierz niezachwianie, On bierze ciebie w posiadanie i zachowuje na własność, a każde twoje nowe wyznanie Jezu pozostaje w tobie, spotyka się z natychmiastową, serdeczną odpowiedzią niewidzialnego. Żaden czyn wiary nie jest daremny. Jezus bierze nas od razu w posiadanie i pociąga nas bliżej do siebie. Dlatego ilekroć odezwie się to poselstwo albo powstanie w tobie ta myśl, Jezus mówi, mieszkaj we mnie, to uczyń to teraz.
W każdej chwili możesz usłyszeć ten cichy szept. Uczyń to teraz. Kto zechce zaraz rozpocząć, przekona się niebawem, jak błogosławieństwo otrzymane w jednej chwili obejmuje i następną chwilę. Jest już bowiem złączony z niezmieniającym się Jezusem, który go wziął w posiadanie i który mu udzielił mocy do życia w Bogu. Uczyń to teraz, w chwili obecnej, nie jest niczym innym jak początkiem tego stałego obecnego teraz, które obejmuje piękność i wspaniałość wieczności. Dlatego, bracie, pozostań w Jezusie, uczyń to teraz.